Witam Was bardzo serdecznie. Dziś o remote viewing w biznesie. Jak zdolności postrzegania pozazmysłowego metodą remote viewing można stosować w biznesie, zwiększając swoje dochody, tworząc być może zupełnie nowe możliwości, zyskując dodatkową wiedzę, informacje, które mogą dać nam przewagę biznesową. Dzisiaj biznesowo, dzisiaj temat właśnie odnośnie tego, jak w sposób pragmatyczny, przyziemny, ale jakże potrzebny, jakże ważny w tym świecie, jak można wykorzystać remote viewing do tego, żeby po prostu się wzbogacić, żeby stworzyć biznes lub wspomóc swój biznes, no właśnie w oparciu o zdolności remote viewerskie. Zacznę od tego, że nie będzie tutaj szybkich i łatwych porad na temat tego, jak pstryknięciem palcami zarobić milion dolarów. Takie rzeczy tylko w bajkach, więc jeżeli ktoś szuka czegoś super łatwego, to na pewno tutaj nie znajdzie. Ale jeżeli szukacie czegoś, co może być dodatkową dźwignią dla Was, dodatkowym sposobem, który być może zmieni dla Was pewne kwestie i otworzy nam, otworzy Wam nowe możliwości, no to myślę, że jest warto się skupić na remote viewing także pod kątem zastosowań biznesowych. Zacznę od czegoś może prostego lub nie, ale od kwestii giełdy, od kwestii wartości właśnie giełdowej, akcji, wartości monetarnej, wartości kursów walut, przede wszystkim to mam na myśli, tego typu rzeczy. Otóż, jeżeli jeszcze nie wiecie, to teraz się dowiadujecie, że na kanale jest przedstawiony już chyba z rok temu zrealizowaliśmy ten eksperyment, gdzie przez trzy miesiące korzystaliśmy co tydzień z Remote Viewing, aby przewidzieć kursy konkretnej waluty i w oparciu o to były inwestycje dokonywane. No i mówiąc krótko, mieliśmy wysoce ponadprzeciętną trafność i eksperyment się jak najbardziej powiódł, więc sam eksperyment możecie na kanale sobie wyszukać, znaleźć, jest we wcześniejszym archiwum, tutaj spokojnie znajdziecie. Natomiast dzisiaj tutaj powiem na ten temat tyle, że można wykorzystywać remote viewing do przewidywania kursów po prostu. Przy czym to nie jest tak, że to jest tak proste, że wystarczy znowu pstryknąć palcami, przewidzieć i jest się bogatym. Gdyby tak było, to w ogóle byśmy o tym za bardzo nie dyskutowali, tylko byśmy zajmowali się tworzeniem kolejnych milionów. Oczywiście nie jest tak prosto. Wymaga to przede wszystkim Zdyscyplinowanej, zaangażowanej czasowo grupy remote viewerów, którzy są na wysokim poziomie swoich zdolności. Więc żeby coś takiego prowadzić, potrzebujemy mieć raczej nie jedną, a potrzebujemy mieć kilkuosobową grupę doświadczonych remote viewerów, którzy poświęcą swój czas na to, żeby zajmować się przewidywaniem. No i oczywiście druga rzecz, musimy mieć pulę finansów na inwestycje. Jeżeli mamy grupę, która nie ma puli finansów, to też nie, nie, nie przeprowadzi tego działania. Jeżeli mamy inwestora, który ma pieniądze, ale nie ma remote viewerów, to też nie przeprowadzi tego działania. Więc tutaj muszą się spotkać dwie, dwie grupy, albo no generalnie musi się spotkać kapitał, czyli inwestor, skłonny wykorzystać tą metodę i zaryzykować, o ryzyku zaraz Wam powiem, jak również musi się spotkać doświadczona grupa remote viewerska, która się po prostu stricte koncentruje na doskonaleniu i używaniu tych zdolności. I to nie oznacza, że to są jednocześnie świetni biznesmeni. Prawda jest taka, że można być, można być Leonardem da Vinci, Picassem czy jakimkolwiek innym artystą, geniuszem w danej dziedzinie, ale niekoniecznie to <laughs> sprawia, że jesteśmy świetnymi biznesmenami. Dlatego jest to prozaiczna odpowiedź, dlaczego jasnowidze i remote viewerzy nie są zazwyczaj super bogaci po prostu, bo są naprawdę skupieni na doskonaleniu swojej sztuki. To wymaga czasu i skupienia i zwyczajnie nie poświęcają uwagi na to, na co poświęcają swoją uwagę ludzie biznesu, którzy z kolei są skupieni na kwestiach zarządzania swoim kapitałem, swoimi pieniędzmi i pomnażaniu. I to jest normalne, naturalne, dlatego optymalne w naszym świecie jest, żeby się te grupy ze sobą spotkały i żeby jedni użyczyli swoich umiejętności drugim i wtedy ma, mamy potencjał na coś niesamowitego, na coś, co po prostu przyniesie obu stronom e, e, korzyści. I teraz o kwestiach ryzyka w inwestowaniu w ten sposób. Załóżmy, że mamy grupę doświadczonych osób, tak, taką powiedzmy, jaka brała udział w eksperymencie, który przeprowadziliśmy. Jakie jest ryzyko, jakie są szanse? Nasza skuteczność wtedy była na poziomie sześćdziesięciu paru procent, blisko siedemdziesięciu procent. Jeśli chodzi o ilość trafień zgodnych z, z tym, jaki był faktycznie ruch na giełdzie.
I faktycznie ja bym powiedział, że sięgając po takie narzędzie, należy się spodziewać tak, jeżeli mamy, mówię, jeżeli mamy grupę osób, które mają doświadczenie, a nie jakąś przypadkową grupę, bo umówmy się, jeżeli ktoś znajdzie osoby niesprawdzone w remote viewing, no to może mieć zerowe w ogóle <laughs> rezultaty, bo będą to osoby, które po prostu ściemniały i, i nie mają doświadczenia. Ale załóżmy, że są to osoby doświadczone. Przy osobach doświadczonych nie ma stuprocentowej gwarancji sukcesu. Najlepsi remote viewerzy na świecie, i podkreślam, najlepsi remote viewerzy na świecie, e, mówi się, że miewają swoją trafność w okolicach siedemdziesięciu procent. siedemdziesiąt procent. To znaczy, że w siedmiu przypadkach na dziesięć jesteśmy w stanie zdobyć informacje niedostępne w żaden inny sposób i po prostu zdobyć je i one są trafne, ale w trzech przypadkach na dziesięć, w trzydziestu procentach będą to pudła, nietrafione, błędne informacje w przypadku najlepszych osób. W przypadku doświadczonych remote viewerów, takich, z którymi e, współpracuję, ale w kwestii powiedzmy inwestycji e, tego typu, powiedziałbym, że należy się spodziewać, należy zakładać, że ta trafność będzie powyżej pięćdziesięciu procent, może w okolicach sześćdziesięciu procent. Nie należy zakładać więcej. To jest moja realistyczna ocena, moja subiektywna ocena na podstawie takich danych, jakimi dysponuję z własnej praktyki, z praktyki z ludźmi. Należy się spodziewać, że trafność będzie i że ona będzie większa niż statystyczne, gdybyśmy po prostu sobie przypadkowo obstawiali. Będzie to większa, większa trafność niż statystyka, więc to już samo w sobie, każda, pamiętajmy, każda większa trafność niż trafność przypadkowa jest przewagą. To jest osoby, które inwestują, wiedzą to po prostu. Natomiast no, nie należy się spodziewać rezultatu lepszego niż sześćdziesiąt procent, tak bym powiedział. W związku z tym trzeba brać pod uwagę, że w przypadku tych pozostałych czterdziestu procent mogą być to źle obstawione inwestycje i dlatego też nie jest to tak popularna metoda zarabiania, jakby się mogło wydawać, bo jednak jest obciążona pewnym ryzykiem straty. Był taki słynny eksperyment w Stanach Zjednoczonych w latach dziewięćdziesiątych. Brał w nim udział Russell Targ i kilka jeszcze innych takich mega doświadczonych weteranów remote viewing, którzy Zrobili jednego wieczora jakieś tam miliony dolarów i było o tym głośno w, normalnie w, w telewizjach w Stanach właśnie w latach dziewięćdziesiątych, no bo po prostu nagłośnili to i, i ten eksperyment miał pokazać spektak- spektakularne możliwości remote viewing i pokazał. Problem w tym, że panowie byli tak pewni siebie, że za rok zrobili znowu ten sam eksperyment i go od razu nagłośnili. Problem w tym, że akurat mieli pudło i przewalili tym razem miliony. No i to jest po prostu proza życia. W związku z tym remote viewing ani żadna inna zdolność tego typu nie jest stuprocentowo trafna. Dlaczego? Dlatego, że remote viewing jest procesem bardzo subtelnym, bardzo po prostu to nie są rzeczy, które tak jak materialny przedmiot, zero-jedynkowo, stoi przed nami przedmiot lub nie stoi, jest widoczny dokładnie lub jest w ogóle niewidoczny. Nie, to jest subtelne postrzeganie, bardzo trzeba być wyczulonym i podatne na różnego rodzaju zmienne sytuacje. Jest gorsza pogoda, remote viewerzy czują się zmęczeni danego dnia, mogą mieć gorsze rezultaty. Ktoś miał prywatnie jakąś cięższą sytuację życiową, już to może wpłynąć na jego psychikę, na jego stan i w związku z tym może zachwiać jego skutecznością. Jest masę czynników, takich właśnie przede wszystkim, przede wszystkim psychologicznych, psychofizycznych, które wpływają na skuteczność danego dnia osoby postrzegającej, mogą wpłynąć. W związku z tym nie ma takiego czegoś, że to jest jak maszyna do, do po prostu posiadania rezultatów, tylko to jest coś, co jest subtelne i podatne na pewne zmienne. Niestety tak jest, a z drugiej strony daje nam zdolności uzyskania informacji, których nie mają inni i nie mają jak, jak pozyskać tych informacji, bo tylko metodą postrzegania pozazmysłowego możemy sięgnąć do pewnych rzeczy i możemy nawet w pewnych okolicznościach właśnie przewidzieć przyszły rezultat. To jest chyba bardziej fenomenalne, to być nie może. No i to jest tylko jedna z rzeczy, gdzie remote viewing można w biznesie wykorzystać. Dalej idziemy. Można za pomocą remote viewing dokonywać różnego rodzaju oceny osób lub miejsc. Co mam na myśli? Możemy się w ten sposób dowiedzieć rzeczy o podmiotach lub obiektach. Podmiot w naszym słownictwie to jest istota żywa, na przykład osoba, człowiek. Obiekt to jest rzecz nieożywiona. Więc możemy o podmiotach lub obiektach dowiadywać się rzeczy, które, no, których nam o sobie na przykład nie powiedzieli e, lub których po prostu nie mamy jak inaczej zdobyć informacji. Możemy w ten sposób e, sprawdzić na przykład kogoś, kogo chcemy e, uczynić naszym partnerem biznesowym i chcemy sprawdzić, czy to jest osoba godna zaufania, wiarygodna i tak dalej. Może być to dodatkowa, komplementarna metoda na sprawdzenie pewnych rzeczy. Możemy sprawdzić miejsce, możemy teoretycznie można również nawet poszukiwać złóż naturalnych metodą remote viewing. Takie rzeczy też się wykonuje. Więc można generalnie lokalizować i zdobywać informacje o rzeczach, których nie możemy zdobyć inaczej. I znowu, ja zalecam traktować takie umiejętności, taką wiedzę, taką, taką, taką rzecz komplementarnie względem, względem konwencjonalnych czynności. To znaczy nie zarzucałbym oczywiście wszelkiego rodzaju researchu takiego czysto fizycznego i praktycznego, tylko bym dodatkowo użył remote viewing. Dlaczego? Dlatego, że fizyczny research może nam pozwolić lepiej zweryfikować te uzyskane metodą postrzegania pozazmysłowego informacje, czy one mają sens, prawdopodobieństwo, czy tu się coś ze sobą pokrywa na tyle, żeby te rzeczy, które są spoza naszej fizycznej wiedzy, wziąć pod uwagę na serio. To jest bardzo ważne, żeby zawsze mieć dodatkowe źródło weryfikacji. Remote viewing może dostarczyć wiedzy niedostępnej innymi środkami, ale zawsze tą wiedzę należy jakoś spróbować zweryfikować, żeby właśnie wyeliminować ten czynnik pewnego procenta błędnych odczytów, no i żeby nie ponieść konsekwencji w związku, negatywnych konsekwencji w związku z tym, że mieliśmy akurat dane pudło. Natomiast w większości przypadków będzie nam to doskonale służyło i dawało nam wiedzę, która nie była nam inaczej dostępna i uważam, że dla różnego rodzaju podmiotów i osób, które, które no, muszą brać pod uwagę różne czynniki, zatrudniając różne osoby, wchodząc w różne współprace i tak dalej, to jest rzecz warta inwestycji, warta posiadania współpracy z zaufanymi remote viewerami i po prostu korzystania z takiej wiedzy. I tak już się teraz dzieje. O tym oczywiście nie wiecie, bo <laughs> zazwyczaj jest to objęte albo klauzulą poufności, albo generalnie jest niepisana umowa bardzo często, że pewnych rzeczy się nie mówi, ale duże korporacje, duże firmy i zresztą średnie też w wielu przypadkach, zwłaszcza w takich miejscach jak Stany Zjednoczone, gdzie jest większa świadomość remote viewing, bo stamtąd się w sumie to wywodzi, korzystają z takich rzeczy, tylko nikt się z tym nie afiszuje. Nikt o tym nie mówi, że firma X ma swoją wiedzę zebraną metodami postrzegania pozazmysłowego, bo, bo nikt tego nie chce Lepiej jest po prostu zarabiać pieniądze i w spokoju po prostu pomnażać swoje zyski. Remote viewerzy są zadowoleni, bo współpracują i mają z tego zysk finansowy. Firma jest zadowolona, bo ma dodatkową wiedzę, wgląd w rzeczy, których nie mogła wcześniej zdobyć innymi metodami. Jest to obecne już teraz, a w przyszłości będzie jeszcze bardziej się zdarzać, ponieważ remote viewing stale się rozwija. Coraz więcej podmiotów, coraz więcej osób, także właśnie w sferze biznesu, zaczyna dostrzegać w ogóle, że coś takiego jest i że to jest wiarygodne. To buduje się powoli, powoli buduje się świadomość, że są faktycznie sytuacje czysto, czysto materialnie opłacalne, żeby posiłkować się wiedzą od doświadczonych remote viewerów zdobytą właśnie za pomocą sesji remote viewing. I to będzie się rozwijać w dalszym ciągu, niezależnie od tego, jak będzie to bardzo nagłośnione, ale ci, co mają wiedzieć i co będą zainteresowani, będą z tego w spokoju prawdopodobnie po cichu korzystać, więc dlaczego, dlaczego ty nie masz skorzystać, dlaczego ktoś ma, nie ma skorzystać z tego narzędzia? No właśnie, może to jest jakiś pomysł. A więc to jest kolejna rzecz. Trzecia rzecz. Dla wynalazców, artystów, inżynierów, osób, które tworzą nowe rzeczy, czy to są rzeczy techniczne, technologie, czy to są rzeczy, czy to są rzeczy artystyczne, Remote Viewing może być źródłem inspiracji lub bezpośrednio nawet, nawet wiedzy. Dlaczego? Dlatego, że Remote Viewing pozwala sięgnąć do przestrzeni, czy to nawet do pewnego stopnia w przyszłość, lub do miejsc, do, do rzeczy, które są przed nami ukryte, w tym momencie na przykład nie istnieją w naszym fizycznym otoczeniu, ale gdzieś tam są. Więc można w ten sposób pozyskiwać nawet, mówiąc krótko, nowe technologie, wiedzę o nowych technologiach, a przynajmniej e, wgląd i ogląd czegoś, co może zainspirować i możemy e, po prostu daną wiedzę wykorzystać w naszym procesie konstruowania czegoś. Mega potężne narzędzie. To jest po prostu, to jest coś, że coś takiego, co znowu o tym nikt nie będzie się chwalił, żadna korporacja nie powie wam, że słuchajcie, nasz nowy wynalazek jest dzięki remote viewing, myśmy spojrzeli w przyszłość albo w alternatywną linię czasu i dowiedzieliśmy się tego wszystkiego. Oczywiście, że nikt tego nie przyzna otwarcie, nie w tym świecie, ale kto będzie miał e, e, tą wiedzę, kto będzie korzystał z remote viewing ze współpracy z profesjonalistami, ten będzie po prostu e, korzystał na tym, zdobywając takie informacje. I teraz znowu, jeżeli mamy osobę, która potrafi wykorzystać tą wiedzę, czy to jest właśnie firma, i biznesmen, inwestor, ktoś, kto po prostu potrafi, ma zasoby do wykorzystania, bo znowu analogicznie, my na przykład tutaj w gronie, które wyszkoliłem, Doskonalimy umiejętności, poszerzamy naszą kompetencję względem bycia jak najlepszymi remote viewerami i nimi jesteśmy, natomiast nie zajmujemy się siłą rzeczy wdrażaniem na przykład technologii. Jest to świat nam obcy, jest, nie jesteśmy w ogóle w tym wyspecjalizowani, tak? W związku z tym, co z tego, że my pozyskamy plany jakiegoś urządzenia, już pewne rzeczy, pewne rzeczy mamy, mówiąc krótko, ale co z tego, skoro nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, prawda? Do tego potrzeba osoby, która będzie dysponowała wiedzą techniczną, czyli technicy, którzy są zdolni zrozumieć, jak dana technologia może działać i jak ją zbudować szczegółowo, bo na przykład wgląd nie dostarczy nam rysunku technicznego dosłownie, tylko zobaczymy, jak, jak działa urządzenie, opiszemy, jak działają pewne elementy, ale nie będziemy mieli co do joty technicznego rysunku ze szczegółami, aż tak dobrze to nie ma. Więc musi być osoba techniczna, która będzie na bazie dostarczonych informacji w stanie, będzie w stanie je wykorzystać i, i zbudować model i jak on mógłby działać. Musi być osoba, która inwestuje, czyli ktoś, kto dysponuje środkami, żeby ktoś w ogóle mógł budować tą technologię, prawda, i ją ewentualnie potem wdrożyć. To są zupełnie inne światy. I tutaj jest po-, potrzebna współpraca właśnie sfery biznesu, sfery ludzi, którzy dysponują środkami i ludzi, którzy poświęcają swoje życie i swoją uwagę na trening remote viewing, na doskonalenie tej, tej wiedzy, tej umiejętności i świadczenie usług, świadczenie właśnie możliwości korzystania z ich usług dla chociażby właśnie inwestorów. Więc to jest kolejna rzecz. Możliwość zdobycia technicznych rzeczy, a dla artystów również, oczywiście, ponieważ remote viewing może nam dostarczyć nawet wglądu w bardzo e, takie abstrakcyjne przestrzenie, e, w światy dosłownie duchowe, w światy e, zupełnie różniące się, także takie, które są odległe od naszej codzienności. I jest tu masa inspiracji do tego, żeby tworzyć dzieła sztuki na podstawie remote viewing. Naprawdę, jeżeli ktoś szuka jakiejś substancji, inspiracji do tworzenia muzyki, grafiki, po prostu sztuki, to Remote Viewing jest fantastycznym narzędziem. Bardzo bym polecił to narzędzie wszelkiego rodzaju aspirującym artystom. Czy to są artyści wizualni, czy to są artyści dźwiękowi, czy innego rodzaju. Uważam, że stąd można czerpać niesamowite przyszłościowe pokłady inspiracji i wizji, które można potem przełożyć, jeżeli ktoś dysponuje umiejętnościami, właśnie to przełożyć na sztukę, która będzie miała w sobie ducha, serce, będzie po prostu natchniona dosłownie, bo będzie połączona z czymś większym, czymś zarazem prawdziwym, co nas przenika, co nas otacza właśnie na tym ponadmaterialnym poziomie.
I to są tylko niektóre ze sposobów na wykorzystanie remote viewing w biznesie, więc jak widzicie, jest ich wiele. Muszą się tutaj zazwyczaj spotkać osoby, które mają umiejętności remote viewing i wiedzę w remote viewing odpowiednią z osobami, które są specjalistami w innych dziedzinach, są na przykład biznesmenami, inwestorami, technikami i tak dalej, i tak dalej, którzy będą te dostarczone informacje mogli przełożyć na, dosłownie spieniężyć, przełożyć na, na korzyści rozwoju finansowego. Ale jest to jak najbardziej możliwe i przyszłość, jaką przewiduję, to jest przyszłość, w której nawet jeżeli po cichu, ale, ale rezultaty związane z, in, z inwestowaniem w oparciu o wiedzę płynącą z remote viewing będą wzrastać, będzie coraz więcej osób i podmiotów, które będą z tego korzystały i uważam, że to jest naprawdę ciekawa i godna uwagi przyszłość. Tyle na dzisiaj. Łapka w górę pod filmem, coś miłego w komentarzu dla statystyk i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!